Dobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wabank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja, dobi gaz i moja przestrzeń.
Biorę co zakazane, świecimy się jak diament. Mogę to kręci dalej, niech się kręci dalej. Nocą tańczą demony, całując się w agonii. Patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą anioły, wirując jak narkotyk. W tle leci hit co dosyć, ma go pół kraju, a reszta nie może. Biorę co za
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá chique.
Cross my heart and hope to die. Welcome to my dark side.
I moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat.
W tej grze nie da się mieć powyżej dwustu, a chodzi w tym o to, że trzeba wstawić jak najwięcej włosów temu ludzikowi. Uwaga, to jest moje pierwsze podejście, kibicujcie mi! Jak mi się uda, to będę prawdziwym mistrzem fryzjerstwa. Uwaga, już mam sto dwadzieścia, tak bardzo mi dobrze idzie. Włosy bardzo dobrze wchodzą. Uwaga, sto osiemdziesiąt. W tej grze nie da się...
De la moulaga, et donnez-moi de la moulaga. En survêt dans le carré, on est sous moulax. Tu, tu.
Tato, tato, a kto to był ten Cristiano Ronaldo?
C R siedem legenda, wchodził na wyższe piętra, prawie nieba dosięgał, z królewskimi na hejnał. Umie
Dobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wabank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje.
Tato, tato, a kto to był ten Cristiano?
De la moulaga, et donnez-moi de la moulaga. En survêt dans le carré, on est sous moulax.
Dobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wabank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up, zaczynamy baltonowy beat, ale stary ja ze mną dobi gaz i moja
悪いがお前に付き合ってる暇はねえ。燃えてきた。こいつ。
Kiedyś nic do stracenia, dzisiaj mam po co żyć. Ciągle spełniam marzenia, nie śpię, bo gonię sny. Do tańca zapraszam, pa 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 pa. Moja klamka nabita.
E pra começar o final de semana no traje vou ter que tá chique bacana.
Każdą z ran przyjdzie czas, los odwróci jedną z kart, zawieje wiatr, mocny wiatr i odsłoni każdą z wad ukrytych wad. Twarzą w twarz staniesz pośród głuchych braw, na jednej z sal zobaczysz sam, kto się będzie z kogo śmiał. Za każdą z ran przyjdzie czas, los odwróci jedną z kart, zawieje wiatr, mocny wiatr i odsłoni każdą z wad ukrytych wad. Każdą z ran. Każdą z ran przyjdzie czas, los odwróci jedną z kart, zawieje wiatr, mocny wiatr i odsłoni każdą z wad ukrytych wad. Twarzą w twarz staniesz pośród głuchych braw, na jednej z sal zobaczysz sam, kto się będzie z kogo śmiał. Za każdą z ran przyjdzie czas, los odwróci jedną z kart, zawieje wiatr, mocny wiatr i odsłoni każdą z wad ukrytych wad. Twarzą w twarz staniesz pośród głuchych braw, na jednej z sal zobaczysz sam, kto się będzie z kogo śmiał. Za każdą z ran przyjdzie czas.
Oh my God!
To co, kroimy tego bakłażana? Czy można zrobić więcej jak sto? Można czy nie? dwieście. A, a, szybko, czy zrobię? Czy zrobię? O, nie, nie zrobiłem. Jeżeli ktoś potrafi zrobić więcej niż sto, nagrajcie koniecznie duet i skomentujcie to. Ile wam się udało najwięcej zrobić? Kochani, pozdrawiam! To co, kroimy?
Robi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumie sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam. Zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy